Znajdujemy się w Kole we wschodniej Wielkopolsce. Co tutaj, Tomku, mamy za nami?
Cóż, za nami znajdują się ruiny gotyckiego, średniowiecznego zamku, jednego z najlepiej zachowanych polskich zamków niżowych yy, pochodzących z epoki późnego średniowiecza. Obiekt niezwykły, pod wieloma względami fascynujący. Na początek może powiedzmy kilka słów na temat jego historii.
Kto go zbudował?
Także <laughs> kto go zbudował? To dobre pytanie. Na to pytanie postaramy odpowiedzieć się w trakcie badań archeologicznych, które aktualnie prowadzimy przy Kolskim Zamku, ale do tego przejdziemy później. Na początek powiedzmy, że zanim Koło było miastem, stało się miastem królewskim, lokowanym przez Kazimierza Wielkiego w tysiąc trzysta sześćdziesiątym drugim roku, dobra tych znajdowały się w rękach prywatnych. Król Kazimierz Wielki najprawdopodobniej zamienił dobra e, e, prywatne z królewskimi, wszedł w posiadanie tego terenu e, i z tym czasem możemy łączyć początek Koła jako założenia należącego do polskich monarchów. Zamek po raz pierwszy wspomniany został w tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzecim roku, czyli już po śmierci Kazimierza Wielkiego. Wtedy to starosta Krystyn z Koziegłów e, łupił, wyprawiając się właśnie z tego zamku, łup, czyli wtedy zamek e, najpóźniej już e, istniał, tak?
Wtedy już istniał zamek.
Jest to najpóźniejszy możliwy czas jego budowy. Nie wspomina natomiast, co, co ciekawe, o zamku tekst rozpoczynający się od słów Quomodo regebat regnum et populum, pochodzący z kroniki katedralnej krakowskiej, w którym to tekście wymienione są fundacje króla Kazimierza Wielkiego. Dlaczego nie ma tam koła? Cóż, może postaramy <laughs> znaleźć odpowiedź na to pytanie. Natomiast wiemy, że w wieku piętnastym zamek pełnił bardzo ważną rolę. Wielokrotnie przyjeżdżali tutaj polscy monarchowie, zwłaszcza Władysław Jagiełło u schyłku swojego panowania, a potem wielokrotnie, co najmniej piętnaście razy był tutaj król Kazimierz Jagiellończyk, także ze swoją małżonką Elżbietą Rakuszanką.
Przyjazdy monarchów do Koła związane były ze zwyczajem spotkań z wielkopolską szlachtą, rycerstwem, które odbywały się właśnie tutaj, na nadwarciańskich błoniach w okolicach zamku.
A jakieś turnieje robili też przy okazji?
Chyba, chyba, chyba jeszcze, znaczy moda to już podówczas na turnieje owszem była, natomiast raczej nie towarzyszyły one tym spotkaniom.
Czy to jeszcze była nie moda na to?
Miały one nieco mniej fantazyjny charakter. Często mianowicie król spotykał się z szlachtą po to, aby ustalić nowe podatki, albo raczej zwiększyć, powiedzmy, zwiększyć tak, wysokość podatku dotychczas ustalonego.
Czyli polityka. Wpływy.
O ile wcześniej w czasach Władysława Jagiełły zjazdy miały taki jeszcze może troszeczkę nieokreślony charakter i odbywały się w nieciągłych cyklach, o tyle w czasach Kazimierza Jagiellończyka były to już sejmy prowincjonalne, odbywające się często i mające charakter taki, można powiedzieć, no, wczesnego parlamentu. Dokonywano istotnych postanowień dotyczących właśnie spraw fiskalnych. Cóż, natomiast dla nas, jako dla badaczy zamku, najistotniejsze jest to, że na czas przyjazdu króla Władysława Jagiełły, czy też Kazimierza Jagiellończyka, władcy rezydowali właśnie w tym obiekcie.
I turystów.
I postaramy się nieco więcej powiedzieć o tym, gdzie spędzali wtedy czas. W szesnastym wieku zamek nie był już odwiedzany przez polskich monarchów. Pewne prace remontowe podjął tutaj jeszcze starosta Jarosław Sokołowski. Natomiast później, w drugiej połowie szesnastego stulecia, w początku wieku siedemnastego, zamek opuszczono. Starostowie przenieśli się do pobliskiego Kościelca. Z kolei stara warownia ulegała powolnej rujnacji, tak iż na wyobrażeniu pochodzącym z czasu potopu szwedzkiego, gdzie widzimy zarysy zamku, gdzie widzimy w dalekim tle wyobrażenia ruiny zamku, opisany jest on właśnie jako Castellum Destructum, zamek zniszczony. Wtedy był już ruiną i jako ruina był eksploatowany na potrzeby materiału budowlanego przez pobliski konwent bernardyński. Zresztą tych, tej rozbiórki zaprzestano, ponieważ, jak nas informują źródła, bardzo trudno było, zamek był, cegły były na tyle dobrze spojone zaprawą wapienną, że nie nadawały się do rozbiórki. I zamek pozostaje wobec tego ruiną od siedemnastego stulecia aż po nasze czasy. Właśnie to przesuwanie się koryta warciańskiego związane z tym zmiany spowodowały, że cóż, użytkowanie tej budowli stało się kłopotliwe. Ponadto no, był to już obiekt z pewnością stary, może niewygodny, nieodpowiadający, tak, nieodpowiadający może już potrzebom użytkowników w, w siedemnastym czy osiemnastym stuleciu.
Przestarzały na ta, dane czasy. Obronnym.
No, jakkolwiek został opuszczony I popadł w ruinę, ale szczęśliwie nie został całkowicie rozebrany, a jego pozostałości do dzisiaj mogą nas cieszyć i pokazać nam bardzo wiele istotnych informacji dotyczących architektury gotyckiej na Niżu Polskim.
No więc chodźmy zobaczyć, jak to wygląda. Gdzie tu się właściwie wejście znajdowało to główne do zamku?
Cóż, stoimy przed południową kurtyną zamku. Za nami y, okazała wieża ostatecznej obrony. Obok fragment muru z wysuniętymi murami do przodu. Najczęściej spotkać się można w literaturze z informacją, że to jest właśnie pozostałość budowli bramnej. Tymczasem w rzeczywistości, zarówno w świetle badań archeologicznych przeprowadzonych w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych dwudziestego wieku, jak i na podstawie analogii możemy tę sprawę widzieć nieco inaczej. Otóż najprawdopodobniej wjazd na zamek znajdował się obok tego budynku, na prawo, w stronę Warty. Tam znajdowała się brama, przelot bramny, będący prostym przelotem w murze. Natomiast obiekt, który znajduje się za nami, był budowlą przybramną, mającą być może charakter niskiej wieży. Analogiczna budowla znajdowała się chociażby na kazimierzowskim zamku w Złotorii nad Drwęcą. Być może tak też należy postrzegać pierwotną fazę y, istnienia wieży za, na zamku w Ostrzeszowie. Właśnie takiego elementu flankującego przelot bramny znajdującego, y, znajdujący się tuż obok. Czyli jesteśmy jak najbardziej przed bramą, ale niezachowaną do chwili obecnej.
Wejście było nie z tej strony.
Ale wejście <laughs> jest z tej strony.
No ale tak na, na standardy wyobrażenia zamkowe to taki nieduży się wydaje ten zameczek.
Czy nieduży? Oczywiście trzeba to do czegoś porównać. Zamek w Kole zajmował tysiąc pięćset trzydzieści metrów kwadratowych. Dla porównania powiem, że zamek koniński to nieistniejący zamek w Koninie zajmował około tysiąc metrów kwadratowych.
Nieistniejący.
Z kolei duże zamki kazimierzowskie, takie jak Łęczyca czy Pyzdry, zajmowały trzy tysiące metrów kwadratowych.
Czyli więcej.
Podobny do Kolskiego był zamek w Przedczu, a także y, chociażby zamek w Inowłodzu, y, mający tysiąc pięćset osiemdziesiąt metrów kwadratowych, jeżeli sobie dobrze przypominam. Y, czyli możemy tutaj mówić o takim średniej wielkości zamku, o pewnym standardzie i na tamte czasy, czyli, ale zwróćmy uwagę na, na jedną sprawę, jest to zamek królewski, czyli tak naprawdę, jeśli porównać tę wielkość do zamków prywatnych czy kościelnych, one były mniejsze.
W standardzie. Na, na tamte czasy.
Czyli tak naprawdę jest to duży zamek Porównując to do zamków powstających w ówczesnym Królestwie Polskim. Natomiast jeśli porównywać, zawęzić to porównanie tylko do zamków królewskich, byłby to zamek średni.
Różni się tym poza tym, że jest murowany.
Owszem.
A dużo dworów obronnych było na zasadzie jeszcze drewna w tamtych czasach.
Tak, tak, także pamiętajmy o tym, że taki krajobraz Polski centralnej czy Wielkopolski w tamtym czasie to głównie drewniane dwory, wieże stojące na kopcach, obok nich zabudowa drewniana, rezydencjonalna i gospodarcza. Tak wyglądały zamki ówczesnego polskiego rycerstwa czy możnowładców. Natomiast zawsze Zamek Królewski, jak i w ogóle każda budowla murowana była pewnym ewenementem w tamtych czasach.
To chodźmy zobaczyć, jak to obecnie wygląda.
Jasne.
Jesteśmy teraz na tym dziedzińcu, ale tak pustawo tutaj. Czy tu jakieś zabudowania były w ogóle?
Cóż, otaczają nas mury obronne. Za nami widzimy wieżę. Natomiast rzeczywiście obecnie można odnieść takie wrażenie, że jest tutaj dość pusto. Ale Koło to bardzo dobry przykład takiego typowego zamku kazimierzowskiego. E, oczywiście tutaj określenie zamek kazimierzowski stosuję w odniesieniu do pewnej epoki, niekoniecznie zamków zbudowanych przez Kazimierza Wielkiego. Otóż jak wyglądały takie zamki kazimierzowskie? Co się na nie składało? Spójrzmy tutaj na to z perspektywy zamku nizinnego, regularnego, tak? Otóż mamy czworobok murów. Zamki były regularne, budowane były często na surowym korzeniu, więc można było sobie pozwolić na to, aby nadać im właśnie taki regularny kształt. Mamy oczywiście bramę, bramie się już przyjrzeliśmy, czy przelotowi w murze.
No to co z niej zostało? No.
Mamy na, zawsze w jednym narożniku mamy wieżę, tak? Wieżę ostatecznej obrony, czy jakby to powiedział historyk architektury Bergfried, to jest właśnie to, co jest za nami.
To co tu jest za nami.
Wieże mogły być, mogły mieć różne kształty. Mogły mieć kształt ośmioboku, jak chociażby wieża w Kruszwicy, słynna Mysia wieża. Mogły mieć kształt dołem czworoboczny, wyżej ośmioboczny, jak to mamy w Łęczycy. Mogły wreszcie, tak jak tutaj widzimy to za nami, być cylindrem osadzonym na podbudowie czworobocznej. Jakie funkcje pełniła taka wieża? Nazywamy ją wieżą ostatecznej obrony, czyli no, chcielibyśmy sobie to ułożyć w taki romantyczny obraz oczywiście zdobywanego zamku, gdzie, którego obrońcy chronią się w najwyższej kondygnacji i podejmują tam walkę. No, być może i takie było ich przeznaczenie, natomiast bądźmy szczerzy, tych y, okazji do tego rodzaju obrony było tak naprawdę serdecznie mało, zwłaszcza jeśli spojrzymy na zamki polskie.
Czyli wieża pełniła także inne funkcje, może nawet te istotniejsze. W środku, tak, w środku znajdowały się magazyny.
Magazynową.
Pamiętajmy, że były to czasy, kiedy nie było jeszcze lodówek i to, co chciało się przechować dłużej, trzeba było trzymać w chłodzie, często obłożone lodem. Do tego służyły właśnie grube mury wież. W dolnych kondygnacjach, znajdujących się poniżej poziomu wejścia do wieży, często znajdowały się więzienia, lochy, w których przetrzymywano skazańców. Natomiast sama wieża często, znaczy pełniła, zwłaszcza na zamkach królewskich, także istotne funkcje symboliczne. Była ona niejako znakiem króla, pewnym symbolem królewskiego majestatu, który wieńczył zamek, panując nad całą okolicą.
I mógł spojrzeć z wysokości.
Tak. Mamy mury obronne, jak, jak powiedzieliśmy wcześniej, w formie czworoboku.
Wszystko murowane.
Mamy wszystko murowane, tak, z cegły na fundamencie kamiennym, spajane zaprawą wapienną. I mamy wreszcie zabudowę mieszkalną. W przypadku Zamku Kolskiego była to wieża mieszkalna.
No niestety rozebrana jest.
Niestety rozebrana, ale aktualnie badana archeologicznie, stąd przyjrzymy się jej dokładniej. Wreszcie na dziedzińcu znajdowała się także rozproszona zabudowa o funkcjach gospodarczych, wykonana z materiałów nietrwałych, z drewna bądź w konstrukcji szkieletowej, szachulcowej. Także i pozostałości tego rodzaju zabudowań znaleziono w trakcie badań Kolskiego Zamku.